Scientist jumps like you. So if you'll have time after the war, you're very welcome. I invite you. Yes.
That sounds good. Well, I look forward to visiting once things are.
Rosja najechała na Ukrainę i odcięła ją niemal w całości od internetu. W związku z tym 26 lutego wicepremier Ukrainy zaapelował do Elona Muska o aktywację internetu satelitarnego Starlink na terenie Ukrainy. Łączność podczas działań wojennych jest kluczowa. Fedorow napisał na Twitterze: Elon Musk, podczas gdy ty próbujesz skolonizować Marsa, Rosja próbuje zająć Ukrainę. Podczas gdy twoje rakiety z powodzeniem latają w kosmos, rosyjskie rakiety atakują ukraińskich obywateli. Prosimy o udostępnienie Ukrainie stacji Starlink i zwrócenie się do Rosjan, by zaprzestali oni dalszych działań. Odpowiedź przyszła bardzo szybko. Po 10 godzinach przedsiębiorca odpowiedział, że sieć Starlink już działa na Ukrainie, a zestawy satelitarne są w drodze. Minęła kolejna doba i transport znalazł się na miejscu. 28 lutego wieczorem Fedorow umieścił w mediach społecznościowych zdjęcie ciężarówki z zestawami do odbioru internetu satelitarnego. W ciężarówce mogło znajdować się od 110 do 218 zestawów Starlink. Teraz ukraińska armia i kluczowe urzędy odzyskają łączność poprzez sieć internetową. Wydaje się, że Elon Musk nie zawiódł i tym samym zdobył ogromną wdzięczność Ukraińców. O tym, jak dobrze działa Starlink w Kijowie, za pośrednictwem Twittera poinformował Oleg Kutkow. Umieścił on w sieci zrzut ekranu z pomiarami prędkości. Widać na nim, że szybkość pobierania i wysyłania danych to odpowiednio 136 i prawie 24 megabitów na sekundę. Oznacza to, że parametry są bardzo dobre, jak na trudne warunki panujące w terenie. Najwyższa prędkość pobierania danych, jaką zanotował, to 200 megabitów na sekundę. Cała rozmowa miała miejsce publicznie na Twitterze. Ukraina otrzymała więc zestawy Starlink w dość ekspresowym tempie. Ukraiński wicepremier Fiodorow podziękował Muskowi, informując, że Starlink zapewnia już łączność, a służby ratownicze ratują życie. Powiedział jednak, że kraj potrzebuje przenośnych generatorów prądu, aby utrzymać działanie systemu Starlink. W odpowiedzi Elon Musk w ciągu jednej doby zaktualizował oprogramowanie terminali Starlinka. Dzięki temu sprzęt może być używany w warunkach wojennych, bez konieczności korzystania z generatorów prądu. Starlink będzie mógł być zasilany po prostu z zapalniczki samochodowej. Dopóki jakieś auto będzie miało sprawny akumulator, odbiornik będzie działał. To nowe oprogramowanie włączy możliwość używania anten na pojazdach w taki sposób, aby sygnał nie był gubiony podczas jazdy. W kolejnym wpisie dał podpowiedź w kwestii zasilania.
Panele słoneczne oraz baterie będą dużo lepsze od generatorów. Nie wytwarzają ciepła i dymu oraz nie potrzebują paliwa, napisał. Zasugerował w ten sposób, że generatory prądu wytwarzają ciepło, przez co mogą pomóc Rosjanom namierzać cele przy pomocy kamer termowizyjnych. Musk zaleca, by anteny Starlink zamaskować i korzystać z nich ostrożnie. Są zbyt widoczne i mogą być łatwymi celami dla rosyjskiego wojska. Można je na przykład pomalować cienką warstwą ciemnej farby. Trzeba tylko upewnić się, że nie zawiera ona cząsteczek metalu, które mogłyby zakłócać łączność. Społeczność Starlinka już eksperymentuje z różnymi materiałami, którymi można przykryć antenę. Stąd wiemy, że dobrze sprawdza się włóknina do ogrzewania roślin. Natomiast tektura spowalnia połączenie mniej więcej dziesięciokrotnie. Niestety kamery termowizyjne wroga są w stanie namierzyć anteny. Podczas wojny komunikacja jest kluczowa i często od niej zależy ludzkie życie. Bez łączności trudno zarządzać ruchami wojsk, identyfikować je, czy choćby prosić o pomoc i wsparcie. W wyniku agresywnych działań wojsk rosyjskich zniszczono wiele ważnych ukraińskich obiektów, aby uniemożliwić rządowi ukraińskiemu przeprowadzenie strategicznych kontrataków. Teraz przynajmniej w części ta łączność będzie możliwa. Co to jest Starlink? Starlink to satelitarny system internetowy i konstelacja tysięcy satelitów. Budowana jest przez firmę Elona Muska SpaceX. Dzięki satelitom internet może docierać do odległych miejsc, gdzie nie ma naziemnej infrastruktury nadajników. Satelity umieszczone są na niskich orbitach na wysokości 550 km. Obecnie sieć nie jest jeszcze ukończona, ale docelowo ma liczyć blisko 12 tysięcy satelitów. Jak podłączyć się do systemu? Użytkownikom Starlinka dostarczana jest antena przypominająca talerz telewizji satelitarnej. Antena musi być następnie podłączona do źródła zasilania, konwertera sygnału i routera. Po zakończeniu wstępnej konfiguracji dane należy sparować z aplikacją. Aplikacja zawiera aktualne dane o pozycji poszczególnych satelitów. Gdy otrzyma lokalizację najbliższego, zostanie automatycznie ustawiona w najlepszej pozycji, aby połączyć się z satelitą. Do uzyskania stabilnego sygnału bez zrywania połączeń najlepiej, żeby niebo nad anteną było czyste. Pewnie nie zawsze będzie to możliwe. Jednak w tej sytuacji na Ukrainie to i tak o niebo lepsze niż korzystanie z usług naziemnych. W miarę postępu wojny prawdopodobnie wszystkie inne metody połączenia z internetem nie będą dostępne.
Nadajniki naziemne zostaną zniszczone lub przejęte w celu uzyskania taktycznej przewagi nad rządem ukraińskim. Ale co może zrobić Rosja? Rosja może próbować zakłócać system GPS nad swoim terytorium lub zagłuszać sygnały wysyłane przez satelity. Może próbować je nawet wyeliminować. Nie zapominajmy jednak, że Starlink jest własnością Amerykanów. Swoją drogą nie jest też łatwo zniszczyć tak dużą ilość satelitów w pokaźnej konstelacji. Największym atutem jest więc ich liczba. Ta sytuacja okaże się świetnym poligonem dla systemu Starlink w warunkach wojny. Wcześniej sieć satelitów bardzo pomogła mieszkańcom archipelagu Tonga. Tamtejszy wybuch wulkanu 15 stycznia 2022 roku odciął mieszkańców 167 wysp na Pacyfiku od reszty świata. Starlink był wtedy w stanie zapewnić internet i połączyć odległe wioski. System nie jest pewnie doskonały i niedawno kilkadziesiąt Starlinków zostało uszkodzonych przez impuls elektromagnetyczny wysłany przez Słońce. Ale z pewnością system może być bardzo przydatny. Jeśli wszystko się powiedzie, duża część Ukraińców na terenach objętych wojną będzie mogła kontaktować się ze swoimi bliskimi i na bieżąco dzielić się informacjami ze światem.
Scientists jumps like you.
Yeah.
So if you have time after the war, you're very welcome. I invite you. Yeah. So.
That sounds good. Well, I look forward to visiting once things are.
Zapraszamy do obejrzenia naszych innych filmów o Elonie Musku, planach kolonizacji Marsa, Neuralinku czy satelitarnym telefonie Tesla Pi. Dziękujemy za subskrypcję i wszystkie lajki.